Powiem coś, co może zabrzmieć kontrowersyjnie. Prace domowe mają sens, ale tylko wtedy, gdy robimy w nich błędy. Serio, jeśli twoja praca domowa jest perfekcyjna, to znaczy, że ktoś gdzieś popełnił błąd. Albo ty, robiąc coś zbyt łatwego, albo twój nauczyciel, dając ci zadanie, które niczego cię nie nauczy. Bo praca domowa nie jest egzaminem, to nie jest pokaz mocy, to nawet nie powinno być sprawdzenie, ile potrafisz. Praca domowa to miejsce na popełnianie błędów, bez stresu, bez presji i z całą pewnością bez ocen. Wyobraź to sobie. Robisz pracę domową, oddajesz nauczycielowi, a nauczyciel tak patrzy i mówi: wow, zero błędów. Cóż, ja mam wtedy tylko jedną myśl. To nie było uczenie, to było kolorowanie drwala, strata czasu i energii. Błąd to informacja. Błąd to taka strzałka, taki wskaźnik, że tu potrzebuję jeszcze nad czymś popracować, że tu jeszcze trzeba coś poprawić. A bez błędu nie ma poprawy. Bez błędu nie ma nauki. Bez błędu stoisz w miejscu. Prace domowe? Tak, ale tylko jeżeli zarówno uczeń, jak i nauczyciel oczekują błędów. Oczekują tego, a, no tak, bo to właśnie wtedy, właśnie podczas tego, a, uczysz się najwięcej.